Wow, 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 wow! Co to za kombo było? Vilkas! The fuck, jak wygląda twój miecz? <laughs> Co to było? Dobre, dobre. Siemaneczko, z tej strony Samotny Strzelec, a to już jest kolejny odcinek z naszej serii ze Skyrima. Właśnie jestem w drodze do... Co tu się dzieje? Tak, jestem właśnie w drodze z Vilkasem, żeby się zemścić za to, co się stało w poprzednim odcinku. A co się stało w poprzednim odcinku? Zaraz możecie zauważyć tutaj! W poprzednim odcinku. To jeszcze mi tu smok musiał przylecieć. Fuck you! Fuck you! Gdzie jest łuk? Boże! Czemu ta tego ślizgacza nie zabiła? Spieprzaj stąd, staruchu! A tam wolę się zająć tą wiedźmą niż tobą. O, saker! Saker!
Czego cię nie było?
Co to jest? Weź przez... Dlaczego mnie nie było? Kodlak. Ej, kto cię okradł? Nie masz itemków.
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jord.
No szkoda go. Nie, lubiłem gościa, spoko był. Jeden z takich mądrzejszych w tej grze. No ale przynajmniej zostawił swój stalowy młot, to weźmiemy go. A to co to za Żyd? Pewnie to on. Pewnie to ty zabiłeś Kodlaka. Nie daruję ci. Nie daruję ci. No i tak oto była to prezentacja taka chwilowa. Ale nie wiem kompletnie co to jest. Tu jakiś clown jest i fajne pelerynę mają ten gościu ma. I co mu się stało? Pogadamy z nim.
O, a niech to diabli!
Cycero.
Nieszczęsny Cycero utknął. Nie widzisz tego? Zabieram matkę do nowego domu, do nowej... O! <laughs> Och tak! Idź do gospodarstwa, na farmę Lorejusa. To niedaleko od... Przekonaj Lorejusa, aby naprawił mi koło. Zrób to! A nieszczęsny Cycero da ci nagrodę.
No dobra. A kogoś ty tutaj przewozisz?
Pieniądze. Błyszczące iskrzące monety.
Trumnę jakąś. Dobra, mniejsza z tym. Idziemy tutaj chyba na tą farmę, jeżeli o to chodzi. Tak, chodzi o tą farmę. I musimy z tym gościem...
O, na miłość Mary, co teraz?
Musimy go przekonać. No to go przekonamy, no nie wiecie. Ten mały człowiek naprawdę potrzebuje twojej pomocy.
Ten koleżka Cyceron? Pff, powiedz mi coś nowego, świru spyta. Dlaczego nie zostawi nas w spokoju?
Pieniądze? <laughs> My... Spójrz tylko na niego, kompletnie mu odbija. Przewozi... Może tam mieć cokolwiek. Kontrabandę, broń, skumę. Ja się w to mieszał nie będę. Co? Na Marę, a kim ty w ogóle jesteś?
No właśnie, mnie też nie znasz i...
Hmm? Przyłazisz tu, dyrygujesz mną i po co? Żeby pomóc jakiemuś idiocie?
Dobrze, udało ci się mnie przekonać.
Posłuchaj, ja...
No, retorykę będziemy mieli większą, to lepsze jest.
Masz rację, masz rację.
Tak, masz rację.
Koleżka może ma... Posłuchaj, dzięki. Przepraszam za moją niekoleżeńską reakcję.
No, widzisz, no i żeby mi się to więcej nie powtórzyło, jasne?
Jeśli będziesz rozmawiać z Cyceronem, zapewnij go, że niedługo się zjawię i pomogę.
Bo przywitasz się z moim Henkiem i Frankiem.
O, na miłość Mary, co teraz?
No. A, idziemy jeszcze do Cycerona. Chodź tutaj, frajerze. Myślałem, że jakiś szkielet tam idzie. Jezus.
Nieszczęsna! Udało ci się. O! Proszę, to za fatygę.
Dawaj kasę. Ale gdzie ty masz zepsute koło?
Błyszczące, brzęczące monety.
Tutaj, ale to sam.
Parę monet za dobry uczynek.
Sam mogłeś to zrobić.
Dziękuję.
Dobra, jak daleko mamy do tego miejsca, żeby ich załatwić?
Jeszcze raz.
Uuu, sporo, sporo, sporo. Więc tak, no jak to zawsze bywa, ja tam sam sobie dojdę i zobaczymy się już na miejscu, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Zbliżamy się na miejsce i Vilkas gdzieś się zgubił, po prostu zniknął. No nie ma go, no. Czyli, że znowu chłopak mnie zostawił i że będę musiał sam to wykonać. Dobra, spoko. My damy sobie radę, bo my jesteśmy niepokonani, nie? Tylko, że tutaj jest jakiś gościu, to się go od razu zdejmie. Tylko jakoś trzeba to wycelować. A, widzieliście? Jeszcze raz strzałę puszczę w tą samą miejsce. No i nie trafiliśmy. Trochę bardziej. Bardziej skręci. Jest. Udało nam się załatwić gościa. Ładnie nam skradanie teraz rośnie.
Mam cię. Nie dasz mi rady!
Nie trafiłem? Vilkas! Myślałem, że już nie przyjdziesz.
Nie.
No kurde, no jednak przyszedł, zabrał mi jeszcze killa jak Farkas, drugi Farkas. No Farkas taki złodziej fragów. To tu? Takie wejście? Żadnych murów, żadnych wież? No dobra, wchodzimy. Okej, znajdujemy się w środku. Tak jak wtedy. Głowy wilkołaków nabite na pal. Tylko że widzę, że to jakieś lipne te wilkołaki. Idziemy dalej. Oczywiście będziemy się skradać, weźmiemy nasz łuk. Wolałbym, żeby to była kusza. Ale musi nam łuk wystarczyć. Okej. Przygotowujemy strzałę. Otwieramy drzwi. Jest gościu. Którego pierwszego orka, bo orków zdradzieckie świnie. Kuźwa, no nie.
Co to było?
Tamtego przynajmniej trafiliśmy. Vilkas, gdzie pobiegłeś, szmato? Vilkas wszystkimi teraz będzie załatwił. Nie widzisz, że tam jeszcze jest łucznik?
Szczęśliwy cios.
Widzę, że ten łucznik zajął się Vilkasem na moje szczęście. To my go sobie wykończymy. Okej. Łucznictwo nam ładnie rośnie. Zobaczymy, czy jeszcze można ich tutaj ograbić, czy mają jakieś fajne rzeczy.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Jak to? A, tak to! I kombo! Jej, za dużo tej krwi. Łapę mu ucięło. Nie ma ręki. Ani nogi. Weźmiemy dzwoneczek kostuchy. Nic tu nie będziemy brać, same śmieci. A co, w tą trzeba iść, czy jak? Czy tu prosto? No kurde. Tu prosto też jest. Czekajcie, mapę sobie włączymy. Nie wiem, tu pewnie jest zamknięte. I to pewnie będzie otwarte, jak będziemy wracać. Widzicie? Jednak znowu miałem rację. Tych gości się nawet nie opłaca przeszukiwać, bo co oni tam mają? Kilka strzał pewnie i 10 złota, to bez sensu. Już jesteśmy tacy bogaci. O, ale to sobie weźmiemy. Później wam pokażę, do czego to główienko będę wykorzystywał. Zawsze lubię tak się bawić. To później wam pokażę co i jak. I jak to będzie wyglądać. Bierzemy łuk. Bierzemy łuk. A, nie ten guzik nacisnąłem. Jak to się robiło? Dobra. O, ale by dostała headshota na dzień dobry. Kucnij. Ale dostała w cyca. O, ła. Czemu oni tak szybko giną?
Uważaj na siebie, bracie.
Sorry. Ja w ciebie strzeliłem. No Vilkas, oddaj mu.
Uważaj na siebie, bracie.
On nie jest twoim bratem.
Uważaj na siebie, bracie.
Może siostrą.
Lituję się nad tobą.
Ten Vilkas jest jakiś głupi. Nie wiem, co ten gościu jest jakiś nieśmiertelny. Widocznie tak. No Vilkas, oddaj mu, co za cieniak. Jak ja tego Vilkasa... No właśnie. O to chodziło. Pokaż, bo ty miałeś nawet dobry mieczyk. Orkowy miecz. O wiele słabszy od mojego, ale masz, widzę, że dużo złota. Oj, uleczenie choroby, bierzemy. A, niepotrzebnie brałem to gówno. Czekajcie, trzeba się czegoś pozbyć, bo ja mam już tyle śmieci. Co to jest?
Skąd ja to mam? To jest nam kompletnie niepotrzebne. Wywalamy to. Chętnie bym to sprzedał, ale sytuacja jest kryzysowa. To też nam niepotrzebne. Po co nam to? To weźmiemy, bo to sprzedamy. Łuk mrozu. No to czemu ja go nie używam? Bierzemy go. Ty nara i spadaj. Jeszcze tylko tutaj ustawię sobie łuk mrozu na dwójeczkę. A i miksturki jeszcze sobie jakieś znajdę. Miksturki znajdują się tu i tu jest jedna. O dobra, to nam na razie musi wystarczyć. I to weźmiemy sobie pod czwóreczkę. Bardzo przydatny jest ten. Szybko się można zmieniać, szybko można się healać, to jest bardzo dobre. Op. Na dół idziemy wykończyć już ostatniego frajera. Jakieś drzwi, ale nie będziemy tam wchodzić, nie chce mi się tego otwierać za bardzo. Trochę na kucaka pójdziemy. Zaraz tu będą pewnie pułapki jakieś. A mamy przywódcę. A nie, zbytnio to nie jest przywódca, ale... No uciekł nam. Czekajcie. A nie, to nie przywódca, to jakiś straż. Ale dostał headshota, jej. Już powinien dawno zginąć. Ty Vilkas to jest idiota.
Tylko głupiec. Uważaj na siebie, bracie.
Zamknij dół. Ja tu walczę. Patrz, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Jest level, next. No puść tą strzałę, dobrze.
Wyrwę ci serce!
O, ale dostała headshota. O, jakie dźwięki. Wow, what the fuck. Jak ją zamroziło ekstra. Weźmiemy strzały, bo mamy już mało, ale poczekajcie. Wow! Widzieliście to? Oh fuck! Widzieliście to? Jak ją rozwaliło, dobre. I tak już nie żyła, ale co tam dowalmy jeszcze. Kufry jeszcze sobie wszystko weźmiemy. Kurde, dobre. Podobają mi się te modyfikacje. Tak normalnie w tego Skyrimie nie ma, że tak rozpieprza ich, ucina się ręki, flaki wylatują na lewo i prawo. Nie, nie. A właśnie, teraz mi się przypomniało, miałem zapisać wam te modyfikacje. Obiecuję, że... O, nawet w tym mogą się pojawić już modyfikacje opisane w opisie, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to możecie sobie zobaczyć. O. No i dobra.
Jesteśmy już chyba w ostatniej komnacie. I idziemy już do celu po trupach, jak to mówią. Czekajcie, trzeba przyszykować strzałę. Tu zaraz będziemy musieli pewnie strzelać. Ty wyglądasz, jakbyś był jeszcze żywy. Ci oko świeci. To była moja strzała. The fuck is... Gościu sam się zabił. Ja pierdzielę. Pradawna norska strzała. Nic kompletnie gościu nie masz fajnego. Jak tam wejść? Bo tam widzę już kufer. Trzeba to znowu uruchomić. Vilkas. Idź grzecznie uruchomić tutaj to. To tu? Tak, to tu. Ale jak to zostawić na stałe? Poczekajcie, mam pomysł. Weźmiemy jego ciało i przeciągniemy je... No czemu nie mogę przeciągnąć? Czemu nie działa? Ej. No dobra, dupa. Pewnie tam i tak nic fajnego nie ma. Za to tu mamy, widzę, ło, cały sprzęcior. Bierzemy tylko miksturkę. <laughs> Bo tylko nam to się przyda. Okej. Strzała. Obowiązkowo już widzę pierwszy cel. Czekajcie na główkę. Nie trafiłem! Ale dobra, przynajmniej się odwróciła wieśniara. Jezu. No, już zginął. Czekajcie, widzę, że tutaj jakiś... Wow, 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 co to jest? Co to jest? Tak nie, tego nie powinno być. Poczekajcie. Aż tak z nudów rozwalę to. Wow! Mógłby być trochę lepszy efekt, że tak psz, rozwala, ale zawsze coś jest. Jakaś książka. Ciężki pancerz. A, lekki, kuźwa, to nam niepotrzebne. Awansuj. Zobaczmy, bo właśnie mamy level zdrowie, musimy się tankować. Nie ma tutaj lipy. Idziemy. W co my pójdziemy? Broń dwuręczna nie, my idziemy w jednorękę przecież. Jednoręka. Co tu jeszcze jest? To już mamy za sobą. Zobaczmy dalej. A tu? Łamignota? Nie, jeszcze nie możemy. Jeszcze dwóch nam brakuje. Nie, nie. Jeszcze tam, na górę. Pozwala wykonać jednoręczny potężny atak w czasie biegu, który zadaje podwójne obrażenia krytyczne. A z tej strony? O! Bierzemy to. No co no, kto by nie chciał ściąć głowy przeciwnika, no. A to chyba musimy iść teraz tędy. Da się tą pochodnię wziąć? Nie da się. Będzie trochę zimno.
Przede mną się nie schowa.
Aj, zapomniałem łuku większym. Nada, zaraz. Oni są tacy słabi, że ja po prostu zaraz sobie chyba wezmę na poziom arcytrudny albo hardkorowy. No, co to jest? O, tam widzę wilkołak, może go walnąć? Zaraz spróbujemy.
Ale jakoś nie widzę, żeby on był jakoś... Da się z nim rozmawiać? Nie, nie chcę otwierać, bo on jeszcze mi tu zaatakuje. Nie, nie będę go uwalniał, bo coś czuję, że on będzie chciał mnie zaatakować, bo tak jak Ela mówiła, że nie każdy potrafi zapanować nad sobą i nie każdy jest tym towarzyszem. Więc wolę się lepiej w to nie bawić. Ja nie wierzę, ja kompletnie nie wierzę, jak ta srebrna ręka mogła złapać te wszystkie wilkołaki. Oni są tacy słabi, że to po prostu głowa boli. No już ślizgacze byłyby bardziej silne niż oni. Dobra, mamy. Jeb, leżysz. Jeb, leżysz. Aj, przeżyłeś. Jeb, jeszcze raz. Łucznictwo znowu nam rośnie. Dobrze, exp, darmowy exp. Co to jest? A to Vilkas poszedł tam. Ja tak patrzę, co to za boss już przyszedł tutaj, a to Vilkas. Stary druh. Kurde, 6 strzał nam zostało. A, pradawnych, dobra, spoko. Myślałem, że tych żelaznych. Ogólnie wolałbym mieć więcej tych pradawnych, ale ich tak łatwo nie jest zdobyć. Kurde, no znowu. Ale oni przedłużają, no kurde, no. Mogliby zrobić w jednej komnacie taką arenę, że ja tam wbijam przez te drzwi i tak nagle ba, srebrna ręka na mnie wyskakuje. Najpierw walczy z wilkołakami, potem... Ty, dobre to było. Mamy cię! <gasps> Mamy cię! Mamy cię! O, prawie padłeś. Vilkas jest takim hardcorem, że on po prostu sam pójdzie i ich wszystkich załatwi. To jest chyba szef Srebrnej Ręki. Nie, to jest zwykły gościu. Znaczy gościuwa. Ale widzę, że ma mieczyk dobry i dobrą zbrojkę. Więc ją się łatwo ubije. Znaczy trudniej. Wow, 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 wow! Co to za kombo było? Vilkas! The fuck? Jak wygląda twój miecz? <laughs> Co to było? Dobre, dobre. Nie mam tyle aż miejsca na to. Co ty miałeś za rękawiczki? Jeszcze pokaż mi. Orkowe rękawice. Wow, bierzemy! Jest! W końcu pierwszy ekwipunek dla orka. Teraz będziemy składać orkową zbroję, bo naprawdę jest, są fragmenty Woodfrada, bo oni podobno je ukradli. I będziemy mieli kozacki topór. Ale kurde, dwuręczny właśnie. Po co mi dwuręczny topór? Pomniejszony, bierzemy, bierzemy. Co to jest?
Szkoda, że nie używam sztyletów, ale bierzemy to. A co to była za kurteczka? Bierzemy, waży jeden, to go od razu sprzedamy. Będą te koty tam stały, to od razu się im O! To co to? Szliśmy całą tą drogę naokoło, żeby tylko otworzyć te drzwi i wyjść tędy prosto. To jest... Jakby nie mogli od razu, że ja tam wbijam i załatwiam ich. No nie! Musimy iść naokoło, no kurde. Żadnych skrótów nie ma. Debilizm, po prostu debilizm. Mam nadzieję, że teraz nie będzie mi tutaj cała wataha czekać przed drzwiami. Chociaż fajnie by było. Okej, jesteśmy. I co my teraz musimy iść oddać te fragmenty. Nie to. L, mapa świata. I idziemy już kończyć misję dla towarzyszy. Tak, już prawie koniec. Jeszcze zrobimy, damy te fragmenty. I co? No to już skończyliśmy. Nie? A, jeszcze te. Coś będzie pewnie z tymi głowami wiedźmami, więc to jeszcze zrobimy. I skończyliśmy w końcu. Kurde, który to odcinek? 8. No ja pierdzielę, no. Przez tyle odcinków robić tak tyle misji dla towarzyszy. To jest po prostu...
Reszta zapewne przygotowała pogrzeb Kodlaka do tej pory.
O.
Przyjdź do niebiańskiej kuźni, by złożyć wyrazy szacunku.
No dobra, spoko. Czyli,
Zaraz. Ja cię znam.
nie znasz mnie. Czyli, że teraz będzie pogrzeb. A ła, źle skoczyłem. Teraz będzie pogrzeb i potem iść na pogrzeb Kodlaka. Tak, zrobimy pogrzeb. Mam nadzieję, że to będzie tam na górze, a nie ten, nie tam na dole, w tej podziemnej. Dobra, już wszyscy czekają na mnie, na mojego boskiego bohatera. I co? No i zakończymy odcinek. To by było chyba dziś na tyle.
To zacznij.
Wow, tu się wszyscy zebrali.
Zrobię.
Nie tylko towarzysze.
W obliczu starożytnego ognia
A, staniemy koło Ali. Gdzie jest Kodlak?
Rozpaczamy.
A tu na górze. O, założyli mu zbroję. Nie, nie, ja tam wejdę, szybko trzeba go okraść.
Z powodu tej straty
Dobra, nie, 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 nie. Nie można tak.
Łukamy.
Trzeba uczcić śmierć Kodlaka. Jeden z lepszych postaci.
Za poległych. Krzyczymy.
krzyczymy.
Nie, myślałem, że jeszcze mogę sobie tutaj ten...
A potem
Żegnamy cię.
żegnamy cię.
żegnamy cię.
Tak, żegnamy cię, Kodlak. No szkoda, byłeś swój gość, ale... Nie umiesz walczyć, byłeś stary i tak byś umarł i tak. No, ale ładnie podpaliłaś. Aela, Aela, powinnaś już...
Ja pierdzielę, no rzuć tą pochodnię. Już myślałem, że ja będę musiał podpalać. No i tak wygląda pogrzeb w Skyrimie. Ale dziwi mnie to, czemu skoro Skior był takim, wiecie, zastępcą czy coś takiego, był taki niby pro, to czemu nie wzięli jego ciała stamtąd i też go nie pochowali?
Jego duch odszedł. Członkowie kręgu, udajmy się do podziemnej kuźni, by wspólnie opłakiwać nasze ostatnie spotkanie.
Tylko zostawili go w tej jaskini?
Masz jeszcze części Woodharda? Muszę je znowu przygotować do zmontowania.
Bez sensu. Dobra, mam. Proszę weź się, nie będzie tam jakiś zaszczyt.
Ostrożnie z tym. Oczywiście będę cię musiał prosić o drobną Jest jeszcze jedna część, którą Kodlak zawsze trzymał. Sądzę, że nie powinienem grzebać w jego rzeczach.
To będzie dla mnie przyjemność. No. Dobra.
Doceniam.
Dobra, musimy iść jeszcze po rzeczy Kodlaka, więc zrobimy to i... No i zakończymy odcinek. I tak zakończymy odcinek dzisiejszy i zrobimy następnego dnia kolejny odcinek. I postanowiłem wyruszyć, właśnie jeszcze nie wiem gdzie, tam już w niektórych komentarzach, nie tylko pod ostatnim filmem, ale jeszcze w innych filmach pisaliście mi, żeby tam jakiś tam książę Dedr będzie jeszcze gdzieś i żebym gdzieś tam poszedł do jakiegoś miasta, bo tam będzie jakaś tam złodziej czy coś takiego. Nie gildia złodziei, tylko coś tam w magazynach. Jakieś takie misje. I podobno to jest trudne, ale opłaca się to zrobić, więc myślę, że zrobimy sobie to na pierwszym miejscu, a potem zajmiemy się znowu taką misją a la właśnie towarzysze, takie wiecie, ciągnące się, ciągnące. Nie wiem, czy tam Mroczne Bractwo, czy Gildia Złodziei, jeszcze się nad tym zastanowię. Ale sądzę, że chyba Gildia Złodziei jest łatwiejsza. Aha, zawsze się przyzwyczaiłem, że Kodlak tu siedzi. Ożeż, gościu, ile ty miałeś par butów? O, mieszek weźmiemy. I tak nikt nie widzi. A tobie i tak już to nie będzie potrzebne. Stolik. Fragmenty. O, dziennik Kodlaka. Weźmiemy, zawsze się przyda. Zobaczymy ogólnie, co on ma tam zapisane. Dziennik Kodlaka jest. A wiecie co? Ja sobie to sam przeczytam. Nie będę tutaj tyle czasu tracił na to. Dobra, idziemy oddać fragmenty i kończymy odcinek. No, widzę, że już się wszyscy pomodlili i wracają do swoich codziennych spraw.
Dobra, gdzie jest Eorlund? A Eorlund sobie poszedł do domku. On poszedł sobie spać, bo jest już późno. Zamiast poczekać, idiota śmierdzący.
Bo jesteśmy jednością.
Zaraz. Ja cię znam.
Eorlund. Mam fragmenty Kodlaka.
Dziękuję. Twoi tarczownicy wycofali się do podziemnej kuźni. Chyba na ciebie czekają. Udało ci się.
No dobra, no to jeszcze tam pójdziemy.
Udało ci się zabić smoka.
Pewnie znowu jakaś narada wojenna albo coś. A mam nadzieję, że mnie już tam uczynią tym dowódcą i... Sayonara, bitches! I no, i tak będzie.
Przed śmiercią starzec miał jedno życzenie i nie zostało spełnione.
Adios.
Bycie dzieckiem księżyca nie jest znowu tak strasznym przekleństwem, Vilkasie.
Tobie to wystarczy, ale on chciał być czysty.
Ty. Te dziury wyglądają jakby oczy.
Chciał się spotkać z Ysgramorem i zaznać chwały Sovngardu, ale odebrano mu to wszystko.
Udało ci się go pomścić.
No, czyli że będziemy musieli jeszcze oczyścić duszę Kodlaka.
Kodlaka nie interesowała zemsta.
To zrobimy to w następnym odcinku.
Masz rację, Farkasie, ale nie o to chodzi.
I... No i tyle, no.
Powinniśmy oddać cześć Kodlakowi.
Mam nadzieję, że już jutrzejszy odcinek, znaczy następny, nie wiem, czy to będzie jutro, bo nie wiem,
Nieważne, co sądzimy o krwi.
Masz rację.
czy będę miał czas na nakręcenie.
Tego chciał i na to zasłużył.
Mam nadzieję, że to będzie jutro.
Kodlak opowiadał o sposobach oczyszczania duszy, nawet po śmierci.
No i tak, zakończymy towarzyszy. I będzie dobrze. Będzie dobrze, zrobimy...
Znasz legendy o grobowcu Ysgramora?
Tam dusze heroldów usłyszą zew północnej stajni.
Jesteśmy cały czas do przodu. A i w końcu przecież to miał być Skyrim na modach, nie?
Od tysięcy lat Uthrat jest w kawałkach, a bez niego nawet nie wejdziemy do grobowca.
No, mimo że już gramy już na modach, ale żadnej misji wam jeszcze nie pokazałem, właśnie.
A smoki istniały tylko w bajaniach, a elfy władały
Teraz mi się przypomniało. Jest jedno miejsce, już go nawet mam na mapie, go mogę wam teraz w międzyczasie pokazać. To jest bodajże tu. Nie, to nie tu. Kurde, już chyba sam się zgubiłem. Nie, to będzie tu, na lewo. I to jest właśnie tu. Tak, to jest właśnie to miejsce. Tutaj będzie związane z modem. I niedługo jakoś postanowię ten. Niedługo to jakoś zrobimy, lecz raczej chcę jeszcze bardziej, wiecie, z poziomem trochę nadgonić, bo mamy dopiero 14 poziom i to jest trochę słabiutko.
w Skyrim. To, że coś jest, nie znaczy, że musi być. Klinga jest bronią. Narzędzia się niszczą i trzeba je naprawiać.
Kto to gada?
Naprawdę? Udało ci się naprawić ostrze?
O, Eorlund. Czemu nie mówiłeś, że przyszedłeś?
Pierwszy raz mam wszystkie części, a to dzięki mojemu bratu tarczownikowi.
A, widzisz.
Płomienie bohatera są w stanie przekuć to, co strzaskane.
Co? Chcesz mi zdradzić?
Woodhart odrodził się w płomieniach Kodlaka i zabierze cię na spotkanie z nim.
No, chyba głupi jesteś.
Sądzę, że osoba, która przyniosła fragmenty, powinna ponieść Wutrada do boju.
Aha, no dobra. Ale tak głupio brzmiało, że on chce nas tutaj zdradzić i załatwić.
Reszta niech się przygotuje do drogi do grobowca Isgramora.
To takie głupie. O, dał mi miecz, pewnie cało waży tyle, że już... Dobra, zobaczmy tego Uthtrada, czy to w ogóle się opłaca iść w to. Wow, szczególnie przeciwko elfom, ja pierdzielę.
Laka.
Elfów w ogóle praktycznie nie ma. O nie, no nigdzie nie idziemy, to miało być w kolejnym odcinku. No widzicie? Oni chcą dalej, oni chcą dalej. No ja też bym chciał dalej, ale nie mamy czasu na tyle, wiecie, na robienie tyle tych misji w ciągu jednego odcinka, ponieważ odcinek będzie długo trwał i po prostu nie chcę, żeby cały dzień zajmowało renderowanie go. Dlatego postanawiam robić takie co misję taką odcinek. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, napisać komentarz, jeżeli macie jakieś tam propozycje na misje i na kolejne odcinki. Więc ja się teraz żegnam i czas na imprezę!